Napisz teraz w komentarzu: uwalniam swoją ochronę. Ten gest aktywuje rytuał i odblokowuje twoją energię, zanim film pójdzie dalej. Teraz skup się. Ktoś może wysysać twoje szczęście, a wszystko, co musisz zrobić, to położyć trzy ziarenka czarnego pieprzu w jednym, bardzo konkretnym miejscu. Tak, tylko tyle. I wiesz, co się wtedy dzieje? Ludzie, którzy cię zranili, zaczynają mówić do ciebie z łagodnością. Negatywność znika jak dym. Energia twojego domu zmienia się w kilka minut, ale jeśli położysz je w złym miejscu, wciągniesz do środka wszystko, co ciężkie. Brzmi szalenie? To powiedz mi, dlaczego w małych wioskach, w Małopolsce czy na Podlasiu ciche kobiety potrafiły uzdrawiać, ratować małżeństwa, a nikt nie rozumiał, jak to robią. To, co zaraz zobaczysz, było strzeżone przez wieki, a dziś wykonasz to ostatni raz w swoim życiu, bo działa tak szybko, że poczujesz różnicę jeszcze zanim film się skończy, a na końcu ujawnię sekretny gest, który aktywuje pełny efekt. Bez niego rytuał traci moc po dwudziestu czterech godzinach. Czy też poczułeś ten dreszcz? Zostań. Ten film nie pojawił się tutaj przypadkiem. Jeśli czujesz, że w powietrzu unosi się coś ciężkiego, to dlatego, że naprawdę tak jest. Są dni, kiedy wszystko idzie nie tak. Bez żadnego logicznego powodu. Kawa się wylewa, autobus się spóźnia, wiadomości zostają bez odpowiedzi. Patrzysz w lustro i masz wrażenie, że nikt cię nie widzi. Jakby twoje światło zgasło. To uczucie odłączenia od świata, od siebie samego, od swojego szczęścia. Ma nazwę. Blokada energetyczna spowodowana obcym wpływem. Jeśli poczułeś dreszcz, gdy to usłyszałeś, ten film jest dla ciebie. Nie mówimy tu o przesądach. Mówimy o polach wibracyjnych, które splatają się z naszym i o tym, jak ludzie negatywni, zazdrośni lub złej woli potrafią wysyłać niewidzialne nici energii w naszym kierunku. Czy zdarzyło ci się wrócić z jakiegoś miejsca i czuć się wyczerpanym? Czy zauważyłeś, że niektórzy pojawiają się tylko wtedy, gdy jesteś blisko sukcesu?
Czy miałeś kiedyś wrażenie, że ktoś cię obserwuje, choć jesteś sam? To są znaki. A rytuał z czarnym pieprzem, którego się dziś nauczysz, pochodzi z tradycji dawnych zielarek z Karpat, gdzie każde ziarenko było błogosławione, zanim zostało użyte. One wiedziały coś, co my z czasem zapomnieliśmy. Negatywnej energii nie zwalcza się gniewem, lecz przemianą. Aby ta przemiana mogła zadziałać, miejsce, w którym położysz pieprz, jest ważniejsze niż sama intencja, bo energia zakotwicza się w przestrzeni, a właściwa przestrzeń sprawia, że energia krąży, wraca do nadawcy i się rozpuszcza. Ale uważaj, położenie go w złym miejscu może zrobić odwrotnie, otworzyć drzwi, których nie chcesz otworzyć. Tak, to już się zdarzało tym, którzy zlekceważyli ostrzeżenie. Podczas gdy lektor mówi, obraz pokazuje cichy dom. Postać powoli kładzie trzy ziarenka pieprzu na czerwonym płótnie. W tle migocze biała świeca, jakby czuła obecność czegoś niewidzialnego. Ten rytuał jest dla ciebie, jeśli masz wrażenie, że ktoś cię obserwuje, nawet gdy nikogo nie ma w pobliżu. Śnisz o ludziach, którzy kiedyś cię zranili. Tracisz szansę w ostatniej chwili, słyszysz komplementy, które brzmią fałszywie. Czujesz się zablokowany, jakby coś niewidzialnego ciągnęło cię wstecz, zawsze wtedy, gdy próbujesz ruszyć naprzód. I nieważne, czy w to wierzysz, czy nie. Energia nie potrzebuje twojej wiary. Ona reaguje na twoją obecność. Napisz teraz w komentarzu: uwalniam ciężar, jeśli którakolwiek z tych sytuacji ci się przydarzyła. Ten prosty gest aktywuje energię rytuału jeszcze zanim zaczniesz. A co więcej, zwiększa twoje połączenie z tajemnym punktem, który zostanie ujawniony. Ale brakuje jeszcze jednego szczegółu. Zanim pokażę ci, gdzie położyć pieprz, musisz zrozumieć, dlaczego to działa. W ciągu najbliższych minut odkryjesz symbol, ukryty za każdym elementem rytuału. I dowiesz się, dlaczego można go wykonywać tylko w dni takie jak ten.
Przygotuj te pięć elementów powoli i z uwagą, bo gdy zapalisz świecę, wszystko zaczyna się poruszać. Kiedy te pięć elementów się połączy, coś pęka w niewidzialnym świecie. Teraz nadchodzi moment, w którym przestajesz być tylko obserwatorem i stajesz się uczestnikiem rytuału. Będziesz potrzebować czarnego pieprzu w ziarnach, szklanego naczynia z wodą i solą kamienną, białej świecy, czystej kartki papieru, bez linii oraz długopisu lub ołówka. Proste rzeczy, ale wcale niezwyczajne. Każdy z tych przedmiotów niesie w sobie ukryty kod. To nie są narzędzia, to symbole. Czarny pieprz reprezentuje wewnętrzny ogień, cichą odwagę i siłę, która odpycha to, co nie służy. Sól kamienna, znana w Polsce od stuleci, jest kryształem pamięci. Wchłania negatywne ładunki. Nie tylko wokół ciebie, ale i w tobie. Biała świeca to nie tylko światło, to oczyszczenie, to ruch, to płomień, który przemienia cień w moc, a papier, papier stanie się twoim głosem w świecie duchowym. Nawet jeśli nigdy wcześniej nie robiłeś żadnego rytuału. Ten jest prosty, a jednocześnie potężny. Nie potrzebujesz doświadczenia. Wystarczy czysta intencja i pełna obecność. Teraz, zanim zapalisz świecę, napisz na kartce swoje pełne imię i nazwisko, a pod spodem jedno zdanie. Wszystko, co nie jest moje, rozpuszcza się teraz. Nie pisz nic więcej. Podczas pisania poczuj ciężar, który schodzi z twoich ramion, jak gardło się rozluźnia, jakbyś wreszcie wypuszczał coś, co długo w tobie tkwiło. Teraz spójrz na pieprz. Weź ziarenka do swojej dominującej dłoni. Zauważysz coś dziwnego. Są cięższe niż zwykle. Niektóre lekko się nagrzewają. To nie wyobraźnia, to pole magnetyczne, które właśnie się zmienia wokół ciebie. Napisz w komentarzu, jeśli to poczułeś. Pieprz ogrzał mi dłoń.
Wielu ludzi doświadcza tego samego podczas rytuału. I nie, to nie jest psychiczne, to energetyczne. Teraz ustaw przedmioty w tej kolejności. Naczynie z wodą i solą. W centrum biała świeca, po prawej stronie kartka. Pod naczyniem, a ziarenka pieprzu na kartce. Wszystko jest gotowe. Przygotowałeś przestrzeń. Teraz znajdujesz się w kręgu energii. Kiedy zapalisz świecę, to, co niewidzialne, zacznie odpowiadać. Ale nie rób tego jeszcze. Istnieje pewna wizualizacja, którą musisz wykonać wcześniej. Jeśli ją pominiesz, rytuał straci ponad połowę swojej mocy. W następnej części poprowadzę cię z zamkniętymi oczami, a twoje ciało poczuje to, czego słowa nie potrafią opisać. Zamknij oczy. Teraz pieprz staje się twoją tarczą, mieczem i lustrem. Weź głęboki oddech. Jeszcze raz. A teraz zamknij oczy. Nie musisz niczego widzieć oczami ciała. To, co zaraz się wydarzy, widzisz przez ciało, czujesz sercem. Przy zgaszonej jeszcze świecy połóż dłonie lekko. Na ziarenkach pieprzu i kartce papieru. Poczuj ciepło, strukturę, twardość ziaren, małych, lecz potężnych. Nie palą na zewnątrz, ale wibrują w środku, jakby chciały coś powiedzieć, jakby budziły się wraz z twoją obecnością. Teraz wyobraź sobie, ziarenka zaczynają jarzyć się ciemnym, fosforyzującym blaskiem. Pulsują. Z każdym pulsem warstwa ciężkiej energii zaczyna odklejać się od ciebie. Bolesne wspomnienie, słowa, które zraniły, zdrada, której nigdy nie uleczyłeś. Wszystko zaczyna się rozpuszczać jak mgła. I wtedy zobacz, jak jedno ziarenko pieprzu rośnie, rozszerza się w powietrzu, wirując wokół ciebie. Tworzy spiralę, a z tej spirali rodzi się niewidzialna tarcza. Tarcza otacza cię w całości, od stóp po czubek głowy. Odbija, chroni, zwraca. Za każdym razem, gdy ktoś spróbuje cię zranić słowem, osądem lub myślą, Tarcza odsyła ten ładunek z powrotem, wzmocniony i oczyszczony. Zaczynasz czuć lekkie ciepło w centrum klatki piersiowej. To nie lęk, to energia wracająca do twojego rdzenia. W tym momencie powiedz w myślach lub szeptem, jeśli możesz: nic, co nie należy do mnie, nie może mnie dotknąć. Jestem chroniony, jestem spokojny. Teraz możesz zapalić świecę. Gdy płomień się wznosi, wyobraź sobie, jak twoja tarcza staje się jeszcze silniejsza, gęstsza, przejrzysta, lecz niezniszczalna. Właśnie wszedłeś w stan aktywnej ochrony. To nie jest zwykły rytuał. To mechanizm zwrotu energetycznego. Jeśli podczas tej wizualizacji poczułeś ciepło, mrowienie albo głęboki oddech ulgi, napisz w komentarzu: poczułem tarczę. Zobacz, ile innych osób czuje to samo. Ten rytuał aktywuje się w każdym, kto tu jest, a wspólne pole wzmacnia twoją indywidualną moc. Ale to jeszcze nie koniec. Istnieje dokładna kolejność, w jakiej należy ułożyć ziarenka pieprzu po zakończeniu rytuału. Cztery miejsca, cztery cele, cztery filary ochrony. Ciało, dom, droga i dostatek. Ale pamiętaj, jeśli pomylisz kolejność lub miejsce, tarcza pęka, a to, co odesłałeś, może wrócić ze zdwojoną siłą. W kolejnym kroku odkryjesz, gdzie położyć każde ziarenko pieprzu i które z nich nigdy nie może zostać ujawnione nikomu. Pieprz nie tylko chroni, on informuje niewidzialny świat, że nie jesteś już bezbronny. Teraz, gdy świeca już płonie, a tarcza została aktywowana, musisz zapieczętować tę ochronę w świecie fizycznym. To właśnie tutaj energia opuszcza sferę subtelną i zakotwicza się w materii. Podziel ziarna czarnego pieprzu na cztery części, cztery miejsca, cztery intencje, cztery kotwice. Ale pamiętaj, kolejność ma znaczenie. Każdy punkt pełni określoną funkcję. Jeśli pomylisz kolejność lub zapomnisz o jednym z miejsc, tarcza osłabnie, a część energii może się wymknąć.
Pierwsze miejsce. Wejście do twojego domu. Weź trzy ziarenka i połóż je po wewnętrznej stronie drzwi, w prawym dolnym rogu progu. To punkt graniczny między światem zewnętrznym a twoim świętym miejscem. Kiedy kładziesz tam pieprz, mówisz: nic nie wchodzi tu bez mojej zgody. Jeśli ktoś zawistny lub przytłoczony wejdzie w ten próg, energia uderzy w pieprz, zanim dotrze do ciebie. Często bywa tak, że tacy ludzie nawet nie przekraczają drzwi. Odwołują wizytę, zmienią zdanie albo po prostu się oddalą, bez powodu. Drugie miejsce pod twoim łóżkiem. Tak, dokładnie tam. Weź kolejne trzy ziarenka i włóż je do małego woreczka z materiału albo zawiń w kawałek płótna. Połóż dokładnie na środku, pod materacem. Ten punkt chroni cię, gdy śpisz, wtedy, gdy jesteś najbardziej bezbronny. To właśnie podczas snu dzieje się najwięcej. W wizjach, w sennych naciskach, w odczuciach, których rano nie pamiętasz. Po tym, jak to zrobisz, obserwuj swoje sny. Zmienią się. Niektóre przyniosą wiadomości, inne odpowiedzi. Trzecie miejsce. W twoim portfelu lub torebce, którą nosisz najczęściej. Trzy ziarenka zawinięte w białą kartkę włóż obok pieniędzy. Dlaczego? Bo pieprz nie tylko chroni ciało. On rozprasza blokady finansowe, które często są skutkiem zazdrości. Znasz to uczucie, gdy ktoś chwali cię z przesadą? Ale ci się poszczęściło, mówi z uśmiechem, a myślami wysyła odwrotność. Takie słowa tworzą drobne pęknięcia w twoim polu obfitości. Ten mały rytuał zamyka te pęknięcia. Zobaczysz, jak energia zacznie znowu płynąć. Czwarte miejsce jest najdelikatniejsze i najpotężniejsze. Ale zanim ci je ujawnię, musisz poznać świętą zasadę. Nigdy nie zdradzaj tego punktu nikomu, ani przyjacielowi, ani rodzinie, ani partnerowi. To miejsce jest tylko twoje. Dawne mądre kobiety mówiły, siła ostatniego punktu tkwi w tym, co zostaje zachowane w tajemnicy.
Napisz teraz w komentarzu: zrobiłem trzy pierwsze. Jeśli doszedłeś do tego momentu, to znak dla wszechświata i dla twojej podświadomości, że jesteś gotowy na ostatni krok. Ale uważaj, jeśli wyrzucisz którekolwiek z tych ziaren bez uprzedniego oczyszczenia ich wodą i ogniem, rytuał się rozpadnie, a to, co odesłałeś, może powrócić. W następnym kroku pokażę ci, gdzie położyć ostatnie ziarenka pieprzu i jaki cichy gest aktywuje ich najwyższą moc. Z tym pieprzem zamykam drogi moich wrogów, żadne zło nie może mnie dosięgnąć. Ostatni punkt jest najcichszy, najbardziej ukryty i też najpotężniejszy. Weź pozostałe trzy ziarenka. Podejdź do lustra. Nieważne, czy to lustro w łazience, kieszonkowe, czy wiszące na ścianie. Stań naprzeciwko. Spójrz sobie prosto w oczy. Nie uciekaj. Utrzymaj spojrzenie przez trzy powolne oddechy. Teraz umieść ziarenka za lustrem dokładnie po środku, tak by pozostały niewidoczne. Jeśli lustro jest przymocowane do ściany, połóż je tak blisko tylnej strony, jak tylko się da. Nawet jeśli oznacza to położenie ich po drugiej stronie ściany. Dlaczego? Bo lustro jest bramą między światami. Odbija to, co widzialne, ale pokazuje też to, co ukryte. Kiedy kładziesz tam pieprz, wysyłasz do wszechświata jasny przekaz. Nikt już nie zrani mnie zza pleców. To punkt antypowrotu. Miejsce, które zamyka cykle zdrady, manipulacji i energii wysyłanej w sekrecie. A teraz ostatni gest. Wyciągnij dłonie przed lustro, rozchyl palce i powoli zaciskaj pięści nad swoim odbiciem. Podczas tego ruchu powiedz z mocą, głosem pewnym i zdecydowanym. Tak jak zamykam dłoń, zamykam drzwi przed całym złem. Tak jak wypowiadam, tak się stanie. Poczuj teraz ciepło wspinające się po twoich plecach.
Lekkość, która zdejmuje ciężar z ramion. Energię, która zmienia się wokół twojej skóry. Właśnie zapieczętowałeś rytuał. Nie jesteś już tą samą osobą, która wcisnęła play na początku tego filmu. Teraz jesteś kimś z obecnością, z siłą, z duchowymi granicami. I wszystko, co było ciężkie, co przychodziło z zewnątrz, nie może cię już dosięgnąć. Powiedz teraz głośno: nic już mnie nie dosięga. Powtórz jeszcze raz, głośniej, pewniej, z całego serca. A teraz napisz dokładnie to zdanie w komentarzu. Nic już mnie nie dosięga. Każdy taki komentarz jest jak duchowy młot, który utrwala twoją intencję w świecie materialnym. I co więcej, pomaga, by ten rytuał dotarł do innych ludzi, którzy też teraz potrzebują ochrony, ale nie daj się zwieść. Energia będzie pracować przez następne dwadzieścia cztery godziny. Jest jeszcze jeden sekret. Dodatkowy element, którego możesz użyć dziś w nocy, aby wzmocnić swoją ochronę. To składnik używany przez mnichów, aby w kilka sekund złamać zły urok. Na zakończenie pokażę Ci ten prosty trik, którego używają nawet mnisi i jak pozostać chronionym podczas snu. Jeśli czujesz teraz lekkość, to dlatego, że coś ciężkiego właśnie odeszło. W ciągu kilku najbliższych godzin obserwuj. Cisza stanie się inna. Niektórzy ludzie się oddalą, pojawią się nowe drzwi. To, co było zablokowane, zaczyna się poruszać, bo to, co było niewidzialne, zostało rozpuszczone. Dziś zaśniesz spokojniej. Przyśnią ci się odpowiedzi i poczujesz gdzieś głęboko w środku, że coś wreszcie się wyrównało. Ale ochrona się tu nie kończy. Istnieje ostatnie wzmocnienie, które można wykonać tylko tej samej nocy. Wymaga ono tajemnego składnika, używanego przez tybetańskich mnichów, aby przeciąć zły urok w chwili, gdy tylko się rodzi. Napisz teraz w komentarzu: uwalniam się od wroga właśnie teraz.
I kliknij w wideo, które widzisz na ekranie. Składnik, który blokuje zły urok w siedem sekund. To drugi krok. Rytuał będzie pełny dopiero po nim. Jeśli go przegapisz, może minąć cały rok, zanim znów nadejdzie dzień o tej samej mocy. Jesteś gotowy? Więc przejdź dalej. Teraz. Moc już działa, ale potrzebuje ruchu, by pozostać żywa.